Weszła do obozu szkoleniowego w Fort Worth, drobna sylwetka, płócienny plecak przerzucony przez ramię. Nikt nie spojrzał dwa razy. Instruktor drylu prychnął słaba jak studentka pierwszego roku nauk humanistycznych. Poślijcie ją do biblioteki. Na ringu walki wręcz wrzucono ją do kręgu naprzeciw pięciu Marines. Nikt nie sądził, że przetrwa jedno uderzenie, ale w mniej niż 40 sekund wszyscy pięciu leżeli na ziemi, a ona wciąż stała, oddychając spokojnie. Nazywali ją słabą, dopóki się nie dowiedzieli, że była jedyną ocalałą z misji Ghost Viper wymazanej z rejestrów. Olivia Kane miała 24 lata z łagodnie opadającymi czarnymi włosami, związanymi w luźny kucyk, bez makijażu, bez biżuterii, po prostu zwyczajna twarz ze spokojnymi, skoncentrowanymi oczami, które zdawały się widzieć wszystko. Jej wyblakły zielony mundur wisiał luźno na drobnej sylwetce, mankiety przetarte od zbyt wielu prań, nosiła płócienny plecak z łatami przerzucony przez jedno ramię, jakby był częścią niej. Nie paradowała, nie pozowała, po prostu poruszała się cicho i celowo, jakby oszczędzała energię na coś, czego nikt inny nie mógł przewidzieć. Inni rekruci, spoceni i pełni brawury, ocenili ją od razu. W chwili, gdy postawiła stopę na zakurzonym placu treningowym, zobaczyli jej drobną posturę, zwyczajne ubranie i ocenili ją zbyt szybko. Słońce Teksasu biło z góry, powietrze było gęste od gorąca i zapachu ziemi. Olivia nie mówiła, nie uśmiechała się, by zyskać przyjaciół. Po prostu odłożyła plecak, poprawiła buty i wzięła się do roboty. Ale tego pierwszego dnia, gdy kazano jej podnieść 50-kilogramowy worek z piaskiem, wszystko poszło źle. Jej dłonie chwyciły szorstką tkaninę, ugięła kolana i dźwignęła worek, ledwo się poruszył. Ramiona jej drżały, twarz zrobiła się czerwona, a worek wyślizgnął się z rąk, z hukiem uderzając o ziemię. Instruktor drylu, szczupły facet o imieniu Harris, z jeżykiem i głosem jak piła łańcuchowa, podszedł. To nie zajęcia z jogi, skarbie, powiedział z krzywym uśmiechem. Będziesz płakać czy rezygnujesz? Śmiech rozszedł się wśród rekrutów. Wysoki facet z zadziornym uśmiechem z naszywką Morrison krzyknął: odeślijcie ją do biblioteki. Słowa przecięły powietrze, ostre i złośliwe. Olivia nie spojrzała na niego ponownie. Przykucnęła, tym razem dłoń pewna, i podniosła worek centymetr po centymetrze, aż spoczął na jej ramieniu. Potem zaniosła go do linii, wolno, ale pewnie, i odłożyła. Twarz pozostała niewzruszona, wzrok utkwiony w horyzoncie. Ćwiczenia z pompkami przyszły później.
Blondynka z włosami w ciasnym koki i uśmiechem, który nie pasował do jej oczu, pochyliła się do przyjaciółki.
Biedna dziewczyna. Nikt jej tu nie pomoże, wyszeptała, wystarczająco głośno, by Olivia usłyszała. Przyjaciółka, krępa kobieta z kucykiem, parsknęła. Odpadnie przed kolacją, instruktor Harris.
Znów krążył, jego buty chrzęściły po żwirze. Kane, spowalniasz moją formację, zaryczał. Chcesz być żołnierzem czy wybojem na drodze? Śmiech ponownie rozlał się, tym razem głośniej, jak fala przetaczająca się przez grupę. Szczęka Oliwii zadrżała tylko na sekundę, ale kontynuowała. Jedno podciągnięcie, potem drugie. Ramiona paliły, barki bolały, ale nie przestawała, aż w końcu rozległ się gwizdek. Wstała, otarła ręce o spodnie i podeszła do punktu z wodą. Pozostali rekruci żartowali, klepali się po plecach, wymieniali historie. Olivia napełniła manierkę w ciszy. Jej twarz była nieczytelna, ręce pewne, gdy zakręcała korek. Tego wieczoru podczas inspekcji ekwipunku rekruci otrzymali rozkaz rozłożenia zestawów na podłodze koszar. Oliwii był prosty: manierka, nóż, złożona plandeka. Wszystko schludnie ułożone, ale zużyte, jakby przeszły lata użytkowania. Rekrut o imieniu Baxter, szeroki w barach facet z głośnym śmiechem i nawykiem przerywania wszystkim, przechodził obok i kopnął jej manierkę, wysyłając ją w kulkę po podłodze. Co to? Armia z second handu? Powiedział, szczerząc zęby, gdy inni chichotali w pomieszczeniu. Unosił się zapach pasty i potu, jarzeniówki brzęczały nad głowami. Olivia nie zareagowała od razu, po prostu podeszła i podniosła manierkę, wycierając ją rękawem. Baxter pochylił się bliżej. Jego głos ściszony, ale wciąż wystarczająco głośny, by wszyscy słyszeli. Myślisz, że jesteś jedną z nas? Nawet nie jesteś blisko. Inni obserwowali, czekając, aż się złamie. Nie zrobiła tego. Odłożyła manierkę na miejsce. Jej ruchy powolne i precyzyjne, spojrzała na Baxtera. Trzyma wodę, powiedziała. Głos cichy, ale ostry, wystarczająco, by przeciąć ciszę w sali. A twoja? Uśmiech Baxtera zbladł. Oczy mu się zwęziły, ale nic nie odpowiedział. Inni wrócili do swoich zestawów. Powietrze gęste od niewypowiedzianego napięcia. Olivia poprawiła plandekę, jej palce pewne i przeszła dalej. Hej, zanim pójdziemy dalej, czy możesz mi wyświadczyć szybką przysługę?
Złap telefon, kliknij lubię to, zostaw komentarz poniżej i zasubskrybuj kanał. To dla
Imię Oliwii rozbrzmiało z megafonu ostre i nagłe. Wkroczyła na ring z plecakiem nadal przerzuconym przez jedno ramię, jakby nie zdążyła go jeszcze zdjąć. Jej przeciwnikiem był Marine o imieniu Tucker. Góra człowieka z ramionami jak pnie drzew i uśmiechem mówiącym, że już wygrał. Harris, instruktor drylu, opierał się o liny. Jego oczy błyszczały rozbawieniem. To nie zajęcia baletowe, Monroe, powiedział, celowo przekręcając jej nazwisko. Tłum wybuchł śmiechem. Dźwięk ostry i szorstki, Tucker strzelił kostkami, lustrując Oliwię wzrokiem, jakby była dzieckiem, które zabłądziło do złej sali.
Rekrut z tyłu, chudy facet z ogoloną głową mruknął: jeden cios i się podda. Kolejny głos, kobieta z piskliwym chichotem i sztucznymi rzęsami dodała: spójrz na jej ramiona, słaba jak makaron, czy ona w ogóle kogoś uderzyła? Drwiny się piętrzyły, każda ostrzejsza od poprzedniej. Tłum karmił się własnym okrucieństwem. Olivia stała nieruchomo, dłonie luźno przy bokach, oczy utkwione w Tuckerze, ani śladu strachu, ani słowa. Tucker rzucił się, jego pięść wymierzona mocno w jej ramię, ten rodzaj ciosu, który mógł powalić kogoś na ziemię. Tłum wstrzymał oddech, czekając, aż się zawali, ale Olivia się poruszyła. Jeden płynny skręt ramienia i chybił, zataczając się do przodu. W kurz przez tłum przeszedł jęk, a potem cisza. Twarz Tuckera zrobiła się czerwona, szczęka zaciśnięta, znów ruszył na nią. Szybciej, wścieklej, Olivia nie drgnęła, zrobiła krok w bok, chwyciła jego nadgarstek i wykręciła go wystarczająco mocno, by zablokować ramię. 3 sekundy i był na kolanach, twarz wykrzywiona z bólu. Dwóch kolejnych rekrutów, kumple Tuckera, wskoczyli na ring, myśląc, że razem ją powalą. Olivia się nie zawahała, obróciła się, wykorzystując ich impet przeciwko nim i obaj wylądowali w pyle. Tłum zamilkł całkowicie. Harris krzyknął: wystarczy! Ale pułkownik, starszy mężczyzna z siwymi włosami i klipboardem, podniósł rękę z boku. Niech kontynuuje, powiedział. Jego głos spokojny, ale ciężki. Czwarty rekrut, facet z zadziornym uśmiechem i naszywką z imieniem Dalton, rzucił się, pięść wymierzona w jej klatkę piersiową. Olivia zrobiła unik, uderzyła kolanem w jego podbródek, a jego hełm poleciał wirując w kurz. Piąty chłopak, chudy dzieciak, który śmiał się najgłośniej, spojrzał na nią, zamarł i cofnął się, a potem po prostu usiadł na ringu, ręce w górze, poddając się. Całość trwała 38 sekund. Olivia stała tam, oddychając spokojnie. Bez śladu zadrapania. Jej oczy przeskanowały tłum, jakby wyzywała kogoś, by spróbował jeszcze raz.
Fon z wiecznym grymasem i nawykiem spoglądania na zegarek rozdawał mapy, ale pominął Oliwię.
Ty jesteś tylko do oglądania, powiedział. Jego głos ociekający pogardą, inni chichotali. Ich buty chrzęściły w podszyciu lasu, gdy ruszyli. Olivia podążyła za nimi, jej plecak lekko podskakiwał, oczy przeczesywały drzewa. W połowie drogi zespół się zgubił. Ich kompas kręcił się bez celu w martwej strefie magnetycznej. Fon zaklął, rzucając mapę na ziemię. To bez sensu, powiedział, patrząc na Oliwię, jakby to była jej wina. Przykucnęła, podniosła mapę i przez chwilę ją studiowała. Potem wskazała na słaby grzbiet w oddali.
Znacznik jest tam, powiedziała. I głos był spokojny. Fon się zaśmiał ostro i złośliwie. Myślisz, że jesteś mądrzejsza od nas? Ale gdy poszli w kierunku, który wskazała, tam był znacznik schowany pod stertą liści. Zespół zamilkł, ich twarze napięte. Olivia po prostu poprawiła plecak i ruszyła w drogę powrotną. Nikt jej nie podziękował. Obóz nie wiedział, co z nią zrobić po tym. Wyniki z testu przetrwania pojawiły się później, tego dnia na tablicy przed stołówką. Rekruci byli testowani z orientacji w terenie, pozyskiwania wody, budowy schronienia, umiejętności potrzebnych, gdy świat jest przeciwko tobie. Większość ledwo zdała, niektórzy całkowicie oblali. Olivia zdobyła maksymalne punkty w każdej kategorii. Dostrzeżono nawet, że wychwyciła fałszywe współrzędne na zniekształconej mapie, pułapkę, na którą nabrał się każdy inny rekrut. Kobieta o imieniu Torres z krótkimi brązowymi włosami i twardym spojrzeniem przewracała dokumentację Oliwii, jej twarz zesztywniała. Większość z tego jest utajniona, powiedziano, trzymając stronę z czarnymi liniami zakrywającymi połowę tekstu. Jest napisane, że została przeniesiona z jednostki dochodzeniowej specjalnego przeznaczenia. To wszystko. Kapitan Rawlins, krępy mężczyzna z siwiejącą brodą i nawykiem żucia wykałaczki, usłyszał to i podszedł, spojrzał na wyniki, potem na Oliwię, która stała z boku, sącząc wodę z manierki. Nikt nie zdobył maksymalnych punktów od 2017, powiedział cicho, poza jedną osobą. Nie powiedział kim, ale jego spojrzenie zbyt długo zatrzymało się na Oliwii. Podczas nocnych ćwiczeń kilka dni później rekruci mieli za zadanie ustawić perymetr pod symulowanym ostrzałem wroga. Powietrze było gęste od zapachu dymu z flar treningowych, a przez ciemność niosły się okrzyki rozkazów. Oliwia została przydzielona do posterunku obserwacyjnego.
Nawykiem kręcenia włosów przechodziła obok i rzuciła zapasowe radio pod nogi Oliwii. Tego też nie upuść, powiedziała z drwiną w głosie. Inni w pobliżu zaśmiali się, ich głosy przecięły noc. Oliwia podniosła radio, sprawdziła je i przypięła do pasa, bez słowa. Godzinę później, gdy jedna z flar źle wystrzeliła i wznieciła pożar w krzakach, zespół wpadł w panikę, krzycząc jedni na drugich. Głos Oliwii zabrzmiał przez radio spokojny i wyraźny. Przetnijcie północną linię, użyjcie łopat. Zespół zawahał się, ale posłuchał. Ogień został opanowany w kilka minut. Harper stała z łopatą w ręce, jej twarz czerwona ze wstydu. Oliwia na nią nie spojrzała, po prostu poprawiła plecak i przeszła na kolejny posterunek. Szepty zaczęły się tego popołudnia. Rekruci zbierali się w małych grupkach, spoglądając na nią, gdy myśleli, że nie patrzy. Jednostka dochodzeniowa specjalna, mruknął jeden dzieciak z jeżykiem i nerwowym śmiechem.
Co to w ogóle znaczy? Zapytała inna kobieta z ostrymi kośćmi policzkowymi i sztucznym uśmiechem. Pewnie jakaś robota za biurkiem, nikogo nie nabiera. Ale drwiny się nie skończyły. Stały się tylko cichsze, bardziej jadowite. Podczas biegu terenowego na 5 kilometrów kilka dni później Olivia została w tyle. Jej nogi poruszały się równomiernie, oddech miarowy, ale nie była szybka. Reszta oddziału wyprzedziła ją, ich buty wzbijające tumany kurzu, które piekły ją w oczy. Sierżant Harris stał z boku, z clipboardem w ręku i marsową miną. Za każdym razem, gdy ją widzę, czuję, jak mój termin się oddala, powiedział na tyle głośno, że wszyscy słyszeli. Rekruci zaśmiali się, niektórzy obejrzeli się, by się uśmiechnąć złośliwie. Wysoki facet o imieniu Reynolds z donośnym głosem krzyknął: Chcesz, żebym za ciebie pobiegł? Olivia na niego nie spojrzała, po prostu szła dalej. Jej wzrok utkwiony w horyzoncie, jej buty uderzały o ziemię w stałym rytmie. Harris na tym nie poprzestał. Podbiegł, wręczył jej drewniany karabin, ciężki, niewygodny, stworzony, by ją złamać. Zanieś to na kolejny odcinek, powiedział tonem płaskim, ale jego oczy były czujne. Przerzuciła broń przez ramię bez słowa, jej twarz pozostała niewzruszona i biegła dalej. Na końcu biegu, gdy rekruci zbierali się, by złapać oddech, obok przejechała ciężarówka zaopatrzeniowa. Jej silnik warkotał. Olivia się zatrzymała. Jej wzrok na chwilę zawiesił się na pojeździe. Zbyt długo. Był stary, oliwkowo-zielony, z wgniecionym błotnikiem. Duch z innego życia sprzed wielu lat. Jechała kiedyś w takiej samej ciężarówce, podskakując pośród dżungli. Śmiech jej zespołu zagłuszany przez ryk silnika. Teraz po prostu odwróciła się, poprawiając drewniany karabin do pozostałych. Kilku się zaśmiało, ale ciszej niż zwykle, mniej pewnie. Olivia nie odpowiedziała, przesunęła karabin na ramieniu, jej palce musnęły zużyte drewno i zaczęła iść w stronę koszar. Silnik ciężarówki ucichł w oddali, a moment minął, ale coś w jej postawie było prostsze, cięższe i sprawiło, że kilku rekrutów spojrzało jeszcze raz. Pod koniec tygodnia napięcie w obozie było gęste. Grupa rekrutów na czele z kobietą o ostrych kościach policzkowych, jej naszywka nosiła imię Lindsay, napisała petycję. Wręczyli ją Harrisowi w stołówce z minami pełnymi samozadowolenia i głosy ciche, ale wystarczająco głośne, by każdy usłyszał. Ona obniża morale, powiedziała Lindsay z wymuszonym uśmiechem. Ona tu nie pasuje. Olivia siedziała przy pobliskim stole, czyszcząc buty szmatką. Jej dłonie zatrzymały się tylko na sekundę. Palce mocniej ścisnęły materiał, ale nie podniosła wzroku. Inni rekruci spojrzeli na nią, a potem odwrócili wzrok, jakby bali się spotkać jej oczy. Harris wziął petycję, złożył ją i wsunął do kieszeni. Zajmę się tym, powiedział, ale jego głos nie brzmiał przekonująco. Olivia wstała, przerzuciła plecak przez ramię i wyszła. W pomieszczeniu zapadła cisza, gdy drzwi zatrzasnęły się za nią.
Następnego ranka podczas odprawy o taktykach walki w mieście Olivia została poproszona o demonstrację techniki oczyszczania pomieszczeń. Rekruci obserwowali z boku. Ich oddechy widoczne w chłodnym porannym powietrzu przemieszczała się przez atrapę budynku. Jej kroki ciche, ciało nisko przy ziemi. Rekrut o imieniu Dawson, facet z donośnym głosem i nawykiem przerywania, pochylił się do kolegi. Zaraz się potknie o własne stopy, powiedział wystarczająco głośno, by wszyscy słyszeli. Śmiech przeszył ciszę, ostry i drwiący. Olivia nie zadrżała, oczyściła pomieszczenie w mniej niż minutę. Jej ruchy precyzyjne, jakby robiła to 1000 razy. Kiedy wyszła, instruktor szorstki mężczyzna o imieniu Callahan kiwnął głową. Podręcznikowo, powiedział. Jego głos był szorstki. Uśmiech Dawsona zniknął, ręce wsunął do kieszeni. Olivia nie spojrzała na niego, po prostu poprawiła plecak i wróciła do szeregu. Jej twarz spokojna, ale oczy ostre, na tyle, że inni odwracali wzrok. Kapitan Rollins dowiedział się o petycji tej nocy. Był w swoim biurze, małym pokoju z migoczącym światłem i stosami akt na biurku. Nic nie powiedział przez chwilę. Po prostu otworzył szufladę i zaczął przeszukiwać.
Wciąż wyblakły, kucyk lekko rozczochrany po porannych ćwiczeniach. Czy Ghost Viper wciąż istnieje? Zapytał, trzymając zdjęcie. Spojrzała na nie, jej oczy spokojne, i powiedziała: już nie figuruje w aktach, ale umiejętności nadal tu są? Jej głos był cichy, ale wypełnił całe pomieszczenie. Rollins kiwnął tylko raz głową i odłożył zdjęcie. Nikt nie ma prawa oceniać jej szybkości po wyglądzie, powiedział sierżantom później tego dnia. Jego głos nie był głośny, ale niósł w sobie ciężar, który sprawił, że Harris odwrócił wzrok podczas późnonocnej sesji strategicznej. Rekruci zostali podzieleni na grupy, by zaplanować symulowaną misję ewakuacyjną. Olivia trafiła do zespołu z Lindsay i trzema innymi, którzy zupełnie ją ignorowali, kłócąc się nad mapą. Pokój był ciasny, powietrze ciężkie od zapachu kawy i tuszu. Lindsay stukała długopisem w stół, w końcu spojrzała na Oliwię. Ty jesteś od logistyki, prawda? Po prostu noś torby, powiedziała. Głos słodki, ale ostry. Inni się zaśmiali, przekazując mapę, jakby Oliwii tam nie było. Gdy przyszła jej kolej, by mówić, pochyliła się, jej palec przesuwał się po wąskiej dolinie. To skróci czas o połowę, powiedziała spokojnie Lindsay i przewróciła oczami. Jasne, jeszcze zafunduj nam zasadzkę. Ale gdy instruktor przejrzał plany, zatrzymał się na trasie Oliwii. Jego oczy się zwęziły. To jedyna opcja, która działa, powiedział, stukając w mapę. Pokój ucichł.
Lindsay przestała poruszać długopisem, jej usta zacisnęły się w cienką linię. Olivia po prostu odchyliła się do tyłu, jej dłonie spoczęły na plecaku, oczy nie drgnęły. Obóz zaczął się zmieniać po tym, ale nie w sposób, na jaki można było liczyć. Drwiny się skończyły, przynajmniej wprost, ale coś zimniejszego zajęło ich miejsce. Strach może, albo niechęć. Oliwię przeniesiono do osobnego pokoju, małej pryczy na skraju koszar, z dala od innych rekrutów. W stołówce siadała sama, jej taca z jedzeniem ledwo tknięta. Pewnej nocy rekrut, nerwowy chłopak o imieniu Jenkins, z nawykiem strzelania kostkami palców, wyszeptał do kolegi: nikt naprawdę nie zna jej przeszłości. Ona jest jak duch. To słowo się przyjęło. Duch. Tak zaczęli ją nazywać. Nie w żartach, ale jakby naprawdę w to wierzyli, jakby nie była jedną z nich. Niektórzy poszli dalej, składając oficjalne skargi. Zaburza mentalnie grupę, napisano w jednym raporcie podpisanym
przez lornetki. Jej partnerem był facet o imieniu Torres, z wyszczerbionym zębem i głośnym śmiechem. Podał jej lornetkę z szyderczym uśmiechem. Spróbuj tego nie upuścić, księżniczko, powiedział. Jego głos dotarł do innych w pobliżu. Wiatr był zimny, świstał przez trawy, rekruci byli spięci, ich palce nerwowo dotykały sprzętu. Olivia wzięła lornetkę, jej dłoń była stabilna i wyraźnie wskazała cel – 800 metrów. Mała flaga ledwo widoczna w zamgleniu. Torres zaśmiał się. Nie ma szans, że to widziałaś. Ale gdy snajper oddał strzał, flaga upadła, instruktorka kobieta z blizną na policzku sprawdziła lunetę i kiwnęła głową. Idealnie, powiedziała. Śmiech Torresa zgasł w gardle. Olivia podała mu lornetkę, jej oczy spotkały jego na krótką chwilę, a potem odwróciła się z powrotem w stronę pola. Inni rekruci wymienili spojrzenia, ich rozmowy ucichły. Pewnego wieczoru pułkownik, ten siwowłosy mężczyzna z ringu walki, wezwał Rollinsa do swojego biura. Zdobył dostęp do tajnego pliku, tak głęboko zakopanego, że potrzebna była bezpośrednia zgoda, by go wyciągnąć. Kane Olivia Soul ocalała z operacji Vulture Nest. 2020. Szczegóły były skąpe, ale uderzające. Jej zespół został wciągnięty w zasadzkę w dżungli, głęboko na terytorium wroga. Wszyscy inni zginęli lub zostali pojmani. Olivia wróciła sama, niosąc mapę i zaszyfrowaną taśmę. Odszyfrowała ją sama, pod ostrzałem. I to doprowadziło do likwidacji wrogiego dowódcy. Misję wymazano z akt publicznych, by chronić jej tożsamość. Pułkownik przeczytał akta dwa razy. Jego dłoń była spokojna, ale szczęka napięta. Następnego ranka wezwał cały obóz na plac treningowy. Rekruci stali w szyku, powietrze gęste od kurzu i napięcia. Pułkownik wystąpił przed szereg. Jego głos był czysty i ostry.
Kobieta, którą wyśmiewaliście za słabość, ocaliła kiedyś setki istnień. Nie spojrzał na Oliwię. Ale wszyscy wiedzieli, o kogo chodzi. Stała z tyłu, plecak przerzucony przez jedno ramię, twarz nieczytelna. Kilku rekrutów poruszyło się niespokojnie. Ich spojrzenia opadły na ziemię. Tego popołudnia podczas przerwy Oliwia siedziała na ławce przed koszarami, ostrząc nóż, powolnymi celowymi ruchami. Grupa rekrutów przeszła obok, ich głosy niskie, ale ostre. Jedna z nich, kobieta o imieniu Claire, z głośnym śmiechem i nawykiem odrzucania włosów, zatrzymała się i pochyliła. Myślisz, że jesteś wyjątkowa, co? Siedzisz tu, jakbyś była szefową. Inni zachichotali. Ich oczy błyszczały urazą. Ręce Oliwii się nie zatrzymały, ostrze łapało promienie słońca w ruchu. Spojrzała w górę. Jej oczy spokojne, ale
Wsunęła je z powrotem do pochwy, jej twarz bez wyrazu, ale postawa mówiła wszystko, prawda?
Niczego nie naprawiła, jeśli już pogorszyła sytuację. Rekruci przestali o niej szeptać, ale też przestali do niej mówić. Była teraz duchem, nie tylko z nazwy. Oficerowie zaczęli odbywać zamknięte spotkania, ich głosy ciche, twarze posępne. Pewnej nocy Oliwię wezwano do małego biura trzech wyższych oficerów. Siedziało za biurkiem kobieta z ciasno spiętym kokiem, major Ellis, mężczyzna z siwym wąsem i inny, z blizną na policzku. Ellis przesunęła kartkę przez stół. Rozkaz zawieszenia. Zostajesz przeniesiona, powiedziała. Jej głos był płaski. Rola doradcza, zza kulis. Żadnych operacji w terenie. Oliwia spojrzała na dokument. Jej ręce wciąż przy bokach. Nie zaprotestowała. Nie zapytała dlaczego. Po prostu skinęła głową, zasalutowała i odwróciła się do wyjścia. Gdy drzwi zamknęły się za nią, młody żołnierz, chłopak o imieniu Carter, ledwie 19-letni, zerwał się z ławki na korytarzu. To dla niej się zaciągnąłem, krzyknął. Jego głos drżał od złości. Czy wszyscy oślepliście? Oficerowie nie odpowiedzieli. Oliwia szła dalej. Jej kroki ciche na kafelkach, plecak lekko kołysał się na plecach. Następnego dnia podczas ćwiczeń integracyjnych rekruci mieli przejść przez most linowy nad błotnistym wąwozem. Oliwia była ostatnia w kolejce. Jej buty lekko zapadały się w miękką ziemię. Lindsay, prowadząca grupę, odwróciła się i uśmiechnęła szyderczo. Tylko nie spadnij, duchu, prosecutions, krzyknęła. Jej głos ociekał szyderstwem. Inni się zaśmiali. Ich głosy odbiły się echem przez wąwóz. Oliwia weszła na most linowy. Jej dłonie pewnie trzymały się lin, oczy utkwione w drugim brzegu. W połowie drogi most zakołysał się. Podmuch wiatru szarpnął nim mocno, rekruci krzyczeli, niektórzy kurczowo chwytali się lin. W panice Oliwia nie drgnęła. Szła dalej, krok za krokiem. Plecak stabilnie spoczywał na ramieniu. Gdy dotarła na drugi brzeg, odwróciła się i napięła linę dla kolejnego rekruta. Uśmiech Lindsay zniknął. Jej twarz była blada. Gdy przechodziła, nikt nie powiedział ani słowa, gdy Oliwia odeszła. Jej buty zostawiały ledwo widoczne ślady w błocie.
Zawieszenie wywołało szok w obozie. Szepty zamieniły się w kłótnie. Carter, młody żołnierz, nie mógł tego odpuścić. Zaczął mówić każdemu, kto chciał słuchać, o Ghost Viper, o Vulture Nest, o kobiecie, która przeszła przez piekło i wróciła z kluczem do zwycięstwa. Ale Olivia nie została, by to słyszeć. Spakowała swój plecak, ruchy powolne, celowe.
W rutynowej inspekcji oficer zaopatrzeniowy znalazł mały notes schowany w skrzyni ze starym sprzętem. Był prosty, oprawiony w skórę, z wydrapanymi literami OK. W środku znajdowały się mapy ręcznie rysowane, z współrzędnymi i notatkami w zwartym, precyzyjnym piśmie. Jedna strona zaznaczała grzbiet w dżungli. Czerwony X w miejscu, gdzie Vulture Nest zostało zniszczone. Oficer przekazał go Rollinsowi, który przejrzał go, twarz niewzruszona. Nic nie powiedział, po prostu schował notes do biurka, ale później tego dnia zawołał Cartera i zapytał: Słyszałeś kiedyś o Vulture Nest? Oczy Cartera rozbłysły. Jego głos był cichy, ale pełen pasji. Ona była tą, która przetrwała. Powiedział Rollins, skinął głową. Wykałaczka znieruchomiała w jego ustach. I odszedł. Notatnik pozostał w jego biurku, cichy świadek prawdy, której nie dało się już zignorować. Konsekwencje przyszły szybko. Harris, instruktor, który nazwał ją słabą, został przeniesiony na stanowisko biurowe w Nevadzie. Do końca tygodnia spakował walizki. Jego twarz blada, głos cichy. Po raz pierwszy Lindsay, kobieta, która zaczęła petycję, znalazła swoje imię w ujawnionym łańcuchu e-maili. Jej słowa o Oliwii zacytowane przez Bejtem. Jej umowa sponsorka z firmą sprzętu wojskowego została anulowana. Następnego dnia telefon wibrował od powiadomień, gdy jej tak zwany przyjaciele zaczęli się dystansować. Morrison, ten, który krzyczał o bibliotece, oblany test psychologiczny. 2 tygodnie później zniknął. Jego łóżko puste, jego imię usunięte z listy. Nikt nie powiedział, że to przez Oliwię, ale nikt nie musiał. Prawda doganiała ich cicho i nieubłaganie, jak zawsze. Skąd to oglądasz? Zostaw komentarz. Poniżej. By przejść ze mną przez ból, zdradę i wreszcie uzdrowienie.